A tutaj Ola przygotowuje nam wszystko. Cześć i cześć.
Cześć, witajcie.
No, już się pan też z nami przywitał. Nie ma jeszcze siódmej.
Jesteśmy... No nie, jest za piętnaście.
A my już jesteśmy zwarci i prawie gotowi.
I prawie gotowi.
Rozliczamy się tylko i startujemy. Dzisiaj wystartowaliśmy bez jedzenia, a co za tym idzie? No jakieś jedzenie na drogę musimy sobie zapewnić. No i tutaj w Wietnamie nie ma z tym żadnego kłopotu. Banh mi, czyli bagietki, jajko, pomidor, zielony ogórek, różne sosy. Xin chào. Wszystko jest.
A panią, aby usmażyła nam jajecznicę i wsadziła do kanapki, bo taka też opcja jest. Co prawda ona ma tutaj też gotowane jajo, ale tak wiecie, żeby dzisiaj mieć wielkiego powera, myślę, że jajecznica będzie gitarka.
Jak smakuje?
Jesteśmy, no właśnie, trochę psie gówno, wiecie. Mariusz uznał, że... Bo tak, przejechaliśmy piętnaście kilometrów i jesteśmy tuż przed górami. Ja się uparłam, że chcę tutaj zjeść. Bagietki będziemy mieć na zaś.
Mm.
No i mm, przyjechaliśmy do miejsca obok tego przybytku, gdzie byliśmy wczoraj, gdzie pani chciała nas tam na trzydzieści tysięcy naciągnąć, a my zapłaciliśmy dwadzieścia tysięcy. No i uznaliśmy, że już nie, nie chcemy jej wspierać bi- biznesu, więc jedziemy gdzie indziej. No i tutaj przyjechaliśmy, obok można powiedzieć. No i smakuje niestety, ale bardzo słabo.
Słabo.
I no nie wiem, zjem jeszcze trochę tego ryżu.
A co mamy w ogóle?
To jest kym, czyli ryż z różnymi dodatkami. No i tak, ym, może na twoim, co? Bo moja już tak słabo apetycznie wygląda.
Dobra.
Tutaj masz, mamy grillowane, grillowaną wieprzowinę, tutaj jest tofu, ogórek, tu są kawałki jakiegoś um, warzywa, taki coś a la pikle. O kurczę, jeszcze nam zaczynają tu palić. No i to, to na górze to, to jest dla mnie po prostu kupa. I to śmierdzi trochę jak kupa. Mariusz teraz rozmawia ze swoim przyjacielem na stacji benzynowej. Na przykład o cenach motorów, co mnie mało interesuje. Ja przyszłam na drugą stronę ulicy do szkoły. Z tyłu jest boisko. A już dzieciaki są całe ucieszone, że białasa zobaczyły.
Grają w piłę. Hello. Oci, oci. Woo! A tutaj look na klasę. Teraz chyba mają przerwę. Tutaj na terenie szkoły parking dla motorów i dla rowerów, którymi zwykle dzieciaki przyjeżdżają do szkoły. A tutaj sklepik. Sklepik szkolny, gdzie można kupić jajeczka przepiórcze, ale są też słodkości. Jakieś mleko sojowe, widzę Mirinda. Chyba lekcja W F u. Ciężko stwierdzić. Przyjechały klientki, ale paliwa niestety nie ma. Tutaj jest informacja i chłopaki czekają na do-, nową dostawę benzyny. Mariusz gada ze swoim przyjacielem.
Ciao!
Hej.
Hello!
Myślę, że czas się zbierać, co? Wczoraj kaczki, <laughs> a dzisiaj mamy krowy i kozy.
Xin chao!
Ciao!
I to ile?
I to ile? A, tam się trykają.
Hej! Bye bye!
Cisza i spokój.
Jest dziewiąta trzydzieści, mamy za siedem, za siedem. Mamy za siedem. Mamy za sobą dwadzieścia pięć kilometrów. Także zostało nam tylko pięćdziesiąt, słuchajcie.
Jej! Tylko jeszcze nie mieliśmy żadnych większych podjazdów, prawda?
No na razie są takie mysie podjazdy. Taka miła niespodzianka.
Will be very hard.
Gemini nas dogonił na swoim,
You know, difficult. We can do it.
na swoim szybkim motorku.
To niezła niespodzianka, co?
Bardzo miłe. Co prawda, nie no, jedzie do kumpla.
Ja nie wiem, czy on gdzieś jedzie. Aha.
Także chwilę z nami jeszcze podyma i naszym żółwim tempie.
W naszym żółwim tempie podyma, ale już kręci głową, że kurde, idziesz tak wolno.
<laughs> Okej, bye bye! A teraz stretching.
No tak, troszkę rozciągam czterogłowca. Słuchajcie, mamy dzisiaj taką taktykę, aby przetrwać.
Co pół godziny robimy postój.
Pół godziny jazdy, tak, i postój. Krótki postój na, na picie.
Teraz jest dziesiąta, mamy dwadzieścia dziewięć kilometrów i ciągle jeszcze dużo wody.
Dużo? Po jednej przerwie jedna trzecia poszła, więc nie wiem, czy tak dużo. A fakt jest taki, że za jakieś dziesięć kilometrów mamy jakieś miasteczko, więc tam pewnie uzupełnimy zapasy wody, czy tam innego picia i może coś zjemy. Przystanek.
Tak, mamy dziesiątą trzydzieści i przez pół godziny przejechaliśmy całe trzy kilometry.
sześć na godzinę dajemy średnio.
No, ale trzeba przyznać, że jest ciężko, jest po prostu stromy ten podjazd. No, ale pocieszające jest to, że
Do Di Linh mamy czterdzieści siedem. Jej!
dokładnie
Zgadnijcie, gdzie jesteśmy, tak? Na następnej przerwie.
jest jedenasta trzydzieści sześć, czyli jakieś trzy i pół kilometra.
Ile przejechaliśmy, sprawdzę? Spoks. Pogoda jest fantastyczna, bo słońce jest za chmurami, więc póki co nie przygrzewa nam za bardzo.
Wiaterek się.
Tak. Wicher się lekki zrywa, także wspaniale nas chłodzi. I do miasta zostało nam sześć kilometrów, bo właśnie tutaj tablica jest.
Kolejny, kolejny przystanek, aczkolwiek ze względu na widoki. No, dla takiego czegoś
Warto jeździć po górach.
warto. Jeszcze niedawno byliśmy tam na tych wszystkich nizinach. A tutaj zbiory. Do końca nie wiemy dlaczego i dlaczego. A coś tu zbierają.
Grają. Nie wiem, czy to nie będzie jakaś soja?
Tylko się... Tylko nie spadnij.
Jakiś groch czarny. No, w takich warunkach. O, to zbierają. Takie czarne fasolki. Fa- fasolki, groch, nie wiem. Coś strączkowego.
Ależ tu są widoki.
Piękny widok.
Mamy jedenastą trzydzieści i trzydzieści osiem i pół kilometrów na... Co się stało?
Nic, nic, wiesz co, brudna jestem po prostu, ale też coś mnie piecze, więc chyba jakaś roślinka mnie poparzyła, jak sprawdzałam, co oni tam zbierają.
Ojojoj.
Nie no, nic się nie stało.
To ile kilometrów przejechaliśmy od ostatniego przystanku?
Nie wiem. Ile mamy?
trzydzieści osiem i pół.
Eee, to mogliśmy trzy kilometry przejechać.
A nie sześć?
Nie.
No dobra, w każdym razie szaleństwo. Przerwa bananowa. Fajne jest to, że się zaczyna robić bardziej płasko. Jest jedenasta trzydzieści trzy, czyli minęły trzy minuty od ostatniej przerwy, ale mamy tu ciekawostkę.
Ale chcieliśmy, chcieliśmy wam pokazać, jeżeli nie oglądaliście jednego z naszych filmów z Indonezji o tym, jak jest uprawiana kawa, to tutaj właśnie mamy kawę w wersji wietnamskiej. Krzewy kawowe.
Krzewy kawowe.
Co prawda nie mają jeszcze owoców. Widzę, że są...
To co, mówi, że to jest kawa? No dobra. Tutaj kawa, a tutaj hamak.
Jesteśmy teraz na przerwie kawowej. Siedem diamentów, papierosy. Patrzę na to zdjęcie tych zębów i po prostu nie wierzę. No, daje to do myślenia.
W miejscowości o nazwie
Dziabek.
kończymy nasze bagietki.
No ja już skończyłam.
A ja kończę swoją.
I mamy przerwę kawowo-herbacianą.
Mhm.
A ty sobie zjedz swojego kokosa, bo tutaj masz łyżki.
Właśnie.
Słuchajcie, jesteśmy na osiemset metrach, więc już jak to Mariusz szybko zdążył policzyć, dwie trzecie wzniesień już za nami. Więc można powiedzieć, powinno być już...
Można powiedzieć, że mam z górki.
<laughs> No.
<laughs>
Więc spoko. Zamówiliśmy też kawę mrożoną. Tu mam lód. A tutaj już właśnie mi się zaparzyła kawa. I zaraz Wam pokażemy, ponieważ wioska jest yy, urocza. Na podwórkach yy, rosną krzewy kawy. Yy, I również wydaje mi się, że suszą ziarna kawy. Także zaraz tam podejdę i Wam pokażę. Po wiosce ganiają świnie. A ja Wam chciałam pokazać Sady. Sady? Kurde, no nie wiem. Uprawę kawy przy domach. W pierwszym planie pasąca się mama koza z dwoma dzieciorami, a z tyłu maluszki się bawią. I tutaj właśnie suszy się kawa na tych płachtach. Tutaj kawa jest już w fazie prawie wysuszonej, a tutaj kawa świeżo zerwana. Proszę bardzo. I to uwielbiamy. A tutaj kawa wysuszona. Zobaczcie, domek, zaparkowany motor, zwierzaki przydomowe, a tutaj plantacja kawy. Chciałam Wam pokazać od razu owoce na drzewie. Tak, tak się właśnie prezentuje kawa na gałęzi. Oj, przepraszam. O Jezu, właśnie zobaczyłam, jaka tu wielka świnia jest. A tu druga. W domostwie są te płachty i suszy się kawa. Możecie zobaczyć tu, tu. Hello!
Przypadkiem tym autobusem nie mieliśmy jechać o jedenastej?
No możliwe. Ale my nim nie pojedziemy. Bo my już mamy, można powiedzieć, łatwą drogę do przebycia. Hello! To najgorsze jest to, że kurde zaczyna padać i to jest właśnie ból w dupie.
Co my tu mamy?
No, proces suszenia kukurydzy. Cała rodzinka zaangażowana. Balan. Balan.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Wcześniej widzieliśmy suszenie kukurydzy, a tutaj na szczycie góry ludzie zwożą z pól kukurydzę w wielkich worach. No i ona jest dalej rozwożona do domostw. Bardzo żółty kolor ma.
No.
Proszę, jak się zmienia roślinność. Ola dzisiaj ma formę. Wyprzedzam jej o jakieś sto metrów. Albo i więcej. Niby nic dużego, ale jednak dziesięć hmm, procent. Chyba miały być stopnie. Ale dziesięć stopni podjazdu da się odczuć w nogach.
Wietnam number one. <laughs>
Tu się przekamarzamy, który kraj jest lepszy.
Tak, czy Polska, czy Wietnam.
Balan, Polska, czy właśnie Wietnam?
Tak, bo po wietnamsku... Hmm?
Ba Ba Lan. Ba Lan.
Balan?
Ba Lan.
Polski złoty balan.
Cái này là Việt Nam. Việt Nam.
Wietnam dong.
Ở Việt Nam đồng Ba Lan.
Yeah.
Này này lên Ba Lan.
Polski złoty.
Sorry.
Zrobiliśmy właśnie postój. Mamy przejechane pięćdziesiąt cztery kilometry, a jest godzina czternasta trzydzieści.
Jak się tobie jedzie, kochanie?
Wspaniale. Mm.
Tak, im dalej jesteśmy, tym bardziej czujemy moc.
Cudo.
To jest niesamowite, nie?
Mhm. Do czasu.
Że przejechali, przejechaliśmy więcej kilometrów, a, a czujemy więcej powera. Widoki przednie. Trasa teraz jest bardzo fajna, bo jest taka, wiecie, trochę w dół, trochę w górę i przez to, i przez to dobrze się jedzie.
Osłonięta. Mhm.
Tak, nie ma wiatru.
Jesteśmy wysoko, o czym świadczy roślinność. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj są pinie.
Dostaliśmy pytania, a że jesteśmy na rowerze.
A pytania są rowerowe, związane z rowerami. To chcemy odpowiedzieć.
Pierwsze pytanie było, czy widzimy potrzebę, czy nie widzimy potrzeby jeżdżenia w kasku.
Oczywiście, że tak. Kaski, bardzo dobra rzecz.
I polecamy.
I polecamy. W Polsce zawsze jeździmy w, kaska- w kaskach. Natomiast tu jest, są tak wysokie temperatury, że to jest mordęga. Dlatego mm, no dokładnie, stawiamy na komfort, na wygodę i nie używamy kasków.
Poszliśmy na wygodę i po prostu nie używamy kasków.
I kolejny komentarz, który nas bardzo uradował. Uwielbiamy takie komentarze, kiedy dajecie nam znać, że w jakiś sposób się zainspirowaliście. I tak, tak, kolega zadaje pytanie
Chodzi o chłopaka, który podjął decyzję, aby jechać do Lizbony
do Lizbony rowerem. Super, bardzo fajny pomysł.
krosem.
I teraz pytasz nas o rower, jaki, jaki byśmy polecali. Czy ten, który posiadasz, się nadaje? Wiesz co, my wychodzimy z założenia, że każdy rower się nadaje.
Jak lubisz pedałować, to ci będzie sprawiało frajdę i dojedziesz.
Dokładnie. Najłatwiej oczywiście touringowym na szosie. W M T B na drogach szutrowych. Natomiast uwierz nam, spotkaliśmy takiego jednego Brytyjczyka, Lee, który jechał na rowerze coś, coś w stylu, coś w stylu Jubilat.
No, totalnym rzęchu. Nie, nie wziąłbyś go nawet za darmo.
Takie coś kupił za osiemdziesiąt złotych w Tajlandii i tym czymś przemierzał góry w Tajlandii, jechał w Birmie. Więc my po prostu nie wierzyliśmy własnym oczom, że czymś takim można podróżować, ale można. I miał, dał radę, nie miał sakw.
Dał radę.
On miał plecak zamontowany na takim tylnym bagażniku.
O.
Przez to, wiadomo, no...
Widzisz, mamy tą sytuację na tyle wygodnie nam, że sakwę po prostu odpinasz i wszystko. Chcesz coś tutaj jeszcze sobie wrzucić, typu wodę, czy my mamy banany? Tak. Jeszcze są banany.
A on miał, wiesz, jeden plecak, który, no...
No nieporęczny, wypadał mu, no co dużo mówić.
Powod... powod... No i miał problemy z balansem, właśnie o to chodzi, przeważał rower, także tragedia, no ale dawał radę, więc słuchajcie, można, <laughs> naprawdę można.
Przeważał rower. Hmm.
Jeżeli masz chęci, jeżeli jesteś zdeterminowany, dasz radę, na pewno. Natomiast co do naszych rad, Mamy taką naszą złotą yy, maksymę. Mniej znaczy więcej. Jak będziesz się pakował, nie wsadzaj rzeczy, a może się przyda. Jak tak podchodzisz do tematu, lepiej zostaw to w domu, a to, co się przyda, to kupisz na trasie. No my mamy takie, takie nasze motto.
Tak, na poprzednią wyprawę, na którą się wybraliśmy w tym roku, przez trzy miesiące jeździliśmy po Tajlandii, Birmie i Laosie.
E, I Laosie.
Mieliśmy ze sobą, każdy z nas, każdy z nas miał po cztery sakwy, jeden wór transportowy. Dzisiaj mamy po dwie sakwy.
I przez górę jedzie się idealnie. Poprzednim razem było naprawdę ciężko.
Mm.
Także mniej znaczy więcej, to po pierwsze. Po drugie, yy, ja bym uczuliła Ciebie na temperatury panujące w danych krajach, bo też własnym doświadczeniem nauczeni, tam gdzie gorąco, tam jest trauma na drodze. Ale ma, my mamy tu na myśli takie naprawdę upały podjeżdżające pod czterdzieści stopni i wtedy jest naprawdę ciężko na, na drodze i to bez względu na to, czy jedziesz po płaskiej nawierzchni, czy w górach, jest po prostu ciężko.
Dobór roweru, mam tu na myśli, w zależności od tego, gdzie będziesz jeździć, to wybierz taki rower. Jeśli głównie będziesz jeździł po asfalcie, to raczej wybierz rower z wąskimi oponami,
Mhm.
bez niepotrzebnego dodatkowego oporu toczenia, bo to jest po prostu łatwiej. Z naszego doświadczenia im większe koła, tym lepsze. Na tych dwudziestkach dziewiątkach się śmiga wspaniale, aczkolwiek w Polsce mamy touringowe dwudziestoośmiocalowe rowery i też się jeździ bardzo dobrze.
Mhm. No po asfalcie to, to śmiga się.
To śmiga, no.
Wow.
Ale tam jest opona jeden przecinek pięć cala.
Mhm.
Więc tak jak mówiłem, właśnie ten opór toczenia jest dużo mniejszy.
No i chyba ostatnia i pewnie najważniejsza rzecz <laughs> to polecamy wziąć osobę towarzyszącą. My też no tutaj niezbyt obiektywnie, bo patrzymy tylko i wyłącznie ze swojego punktu widzenia.
No ale o to chodzi.
No fajnie dzielić wspólne chwile w podróży i mieć tą świadomość, że można liczyć na drugą osobę.
No wiesz, nawet głupia sytuacja, no nie wiem, będziesz chciał wejść do sklepu kupić coś. No i co? Teraz musisz się zatrzymać, ściągnąć sakwę, zabrać ją ze sobą, no bo może się komuś za bardzo spodobać i jak wrócisz ze sklepu, to już jej nie będzie.
Hmm. Tak.
A, a to różnie po prostu bywa.
Przypiąć rower i tak dalej, nie?
No.
No, tak, po prostu jest pewnie łatwiej. Łatwiej i przyjemniej, mam wrażenie. Nie? Także to by było na tyle. Myślimy, że, że to są nasze rady. Jeżeli coś nam jeszcze do głowy przyjdzie, to, to będziemy informować.
I daj znać, kiedy się wybierasz i jakie są postępy.
Super, ale mega pomysł. Mariusz? Co jesz?
Jem suszone banany.
Mhm.
Mam mały dyskomfort żołądkowy, więc wolę coś po prostu suchego wcinać. Natomiast Ola...
A ja co jem? Mm. Tak.
Ku, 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 ku.
Ja jem kuku. Głód nas złapał.
Mm.
Dlatego wcinamy i ty jeszcze masz jakieś krakersy, które pani dzisiaj w hotelu ci dała, prawda?
Tak, pani nas obdarowała, więc w sumie sprawdzimy, jak to smakuje. Bo banany są pierwsza liga.
Wspaniałe. Zostało nam dwadzieścia kilometrów, więc musimy się troszeczkę posilić. I w ogóle pada deszcz. Taka lekka mrzawka, ale za bardzo nam nie przeszkadza, bo jesteśmy zgrzani. Zrobiliśmy to, osiemdziesiąt kilometrów za nami.
Jupi!
Więc gitara. Tak, i jesteśmy w tym przybytku.
O, nawet zasłonkę.
Tak, i płacimy za to dwadzieścia pięć zeta, tak?
Tak, dwadzieścia pięć to jest drugi hotel, który oglądaliśmy. Poprzedni był za dwadzieścia, ale były jeszcze bardziej podstawowe warunki. Tak, i w ten oto sposób trafiliśmy do tego miejsca, gdzie serwują pho bo i kym.
Tak. Jesteśmy na jedzeniu.
Jesteśmy przeszczęśliwi, że już...
Tak, wybraliśmy się na nogach i yy, chyba ta nasza miejscówka jest tak troszeczkę na uboczu, bo no, musieliśmy jakieś dobre piętnaście minut przedrałować w poszukiwaniu jedzenia.
A rowerów jednak już mamy dość, więc...
O.
Xin chào!
I wcinamy teraz yy, pho. Jest chłodno, widzicie, że jestem w polarze, Mariusz zresztą też. I w związku z tym chcemy się rozgrzać zupą. No też dzisiaj dostaliśmy, wiecie, w kość fizycznie, więc myślę, że też organizm wychłodzony z tego tytułu jest. Eee, tak.
No jest po pierwsze chłodniej, przejechaliśmy dużo kilometrów, bo mamy ile? Na budziku osiemdziesiąt. Z takich ciekawostek to teraz jesteśmy na wysokości około tysiąca metrów, ale żeby się tu dostać, to łącznie dwa tysiące jechaliśmy pod górę i tysiąc w dół, tak?
Bardzo dziękujemy za to, że się martwiliście, e, że filmik e, został wgrany tak późno. Rzeczywiście mieliśmy przeboje z internetem. Dzięki za, że trzymacie, trzymaliście kciuki za nasz przejazd. Udało się, pomogliście. Także super, że jesteście z nami. Mm, I
Jutro zapraszamy w kolejną podróż.
jutro, no, Wigilia. Zobaczymy, co, co nam życie przyniesie. No nie wiem, myślę, że jak będziemy mieć duży zakwas w mięśniach, może karpia, to chyba tu zostaniemy.
Może karpia.
Zobaczymy. Zobaczymy jutro. Cześć, pa pa!
Pa, pa. Z- zobaczcie, kogo tu spotkaliśmy.
Xin chào! Święty, święty Mikołaj! <laughs> Słuchajcie, nasz święty Mikołaj odjeżdża na motorku.
Tam więc.